Nazywam się Rafał Bartoszewski. Przez całe swoje życie mieszkałem w mieście, ale zawsze wiedziałem, że to, co najlepsze i najważniejsze, jest poza nim. Właśnie dlatego chcę was zabrać bliżej natury. Gołębie to ptaki, które od lat towarzyszą człowiekowi, niezależnie od tego, czy znajdujemy się w mieście, na wsi, czy gdzieś w terenie. Wszyscy je znamy, ale niestety bardzo wielu z nas, zwłaszcza w miastach, nie darzy ich sympatią. O ptakach tych często mówi się z pogardą, płoszy się je, a ludzie wymieniają się pomysłami, jak pozbyć się ich z okolicy, nawet jeśli miałoby się to wiązać z ich okaleczaniem. Zamiast jednak na nie narzekać i je tępić, dobrze by było, gdybyśmy zaczęli cieszyć się z ich obecności. Dzisiejszy odcinek będzie nagrany w mieście, ponieważ nawet tutaj możemy znaleźć odrobinę dzikiej przyrody. W mieście można spotkać wiele gatunków ptaków, ale chyba żaden spośród nich nie radzi sobie tu tak dobrze jak gołąb. W Polsce mamy pięć gatunków gołębi: sierpówkę, grzywacza, gołębia miejskiego, siniaka i turkawkę. W miastach najczęściej spotykamy jednak gołębie miejskie, które często są dokarmiane przez turystów na starówkach wielu miast. Rzadziej grzywacze, czyli największe polskie gołębie. I jeszcze rzadziej sierpówki, czyli ptaki o dość długim ogonie, które pierwszy raz pojawiły się w Polsce dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku.
Uważa się, że ptaki te rozsiewają zarazki i łatwo zachorować, jeśli są obecne w naszej okolicy, ale wystarczy zachowanie samych tylko podstaw higieny, aby czuć się bezpiecznie i nie zarazić się niczym od gołębi. Oskarża się je także o brudzenie w miastach, ale czy my, ludzie, naprawdę mamy prawo mieć o to do nich pretensje? Choć brały aktywny udział w wojnach, są zwierzętami całkowicie bezbronnymi, które w żaden sposób nie mogą wyrządzić nikomu krzywdy. Ludzie zawsze jednak korzystali z ich niesamowitych zdolności nawigacji w terenie, ponieważ powszechnie wiadomo, że gołąb zawsze znajdzie drogę do domu. Gołębie to ptaki średniej wielkości z dość krótkimi nogami i niewielką głową. Charakterystyczna jest też ich krągła pierś, która pokazuje, że mają silne, dobrze rozwinięte mięśnie skrzydeł. Gołębie świetnie przystosowały się do życia w mieście, gdzie nauczyły się odnajdować bezpieczne miejsce do założenia gniazda. Z łatwością im przychodzi zdobywanie pokarmu, a ponadto nauczyły się po prostu żyć wśród nas, zamiast obawiać się ludzi i samochodów. Gołębie skalne, od których pochodzą gołębie miejskie, w naturalnym środowisku zamieszkiwały i zamieszkują klify oraz półki skalne. Najprawdopodobniej dlatego właśnie uznały, że nasze wszechobecne ściany, dachy i parapety wystarczająco przypominają takie środowisko, by na nich również się osiedlić. W mieście gołębie wszędzie znajdują coś, co mogą praktycznie wykorzystać, jako na przykład źródło wody do picia lub prysznic, gdzie można się umyć.
Co ciekawe, w przeciwieństwie do większości ptaków, które w czasie picia pobierają wodę do dzioba i unoszą głowę, aby ją połknąć, gołębie są w stanie zasysać wodę i w ten sposób ją pić. Z tego powodu najwygodniej jest im pić, gdy są w stanie zanurzyć w wodzie dziób. Być może osłonięte nozdrza są przystosowaniem do takiego sposobu pobierania wody. Nawet w czasie takiej czynności gołębie obserwują okolice, a widzą bardzo dużo, ponieważ ich oczy dają im ponad trzysta czterdzieści stopni pola widzenia. Tutaj na gałęzi siedzą grzywacze. To duże, piękne ptaki, które czasem zwracają na siebie uwagę swoim charakterystycznym lotem tokowym, podczas którego wznoszą się wysoko do góry, klaszczą skrzydłami i szybują z powrotem w dół, tylko po to, żeby powtórzyć całą sekwencję od nowa. Gołębie oczywiście da się również em, rozpoznać po głosie. Grzywacze mają niski, ochrypły, mocny głos, ale gdzieś tutaj słyszę też sierpówkę. Sierpówka ma zupełnie inny, odzywa się w zupełnie inny sposób. E, to jest takie, taki trzysylabowy głos, przy czym druga sylaba jest przeciągnięta. E, o. Gdzieś ją tutaj słyszę, ale nie mogę, nie mogę jej znaleźć. Znowu. Uhu. O, to jest, to jest właśnie sierpówka. Jej głos znacznie różni się od głosu grzywacza.
Widok gołębia miejskiego próbującego zaimponować samicom jest bardzo częsty. One jednak najczęściej udają niedostępne. Raczej nie wykazują zainteresowania. Wygląda na to, że ten samiec bardziej jej przeszkadza niż ją interesuje. Temu też raczej nie udało się zaimponować. Gołębie przez większą część roku żyją stadnie. W odpowiednich warunkach ptaki te mogą rozmnażać się praktycznie przez cały rok i troskliwie opiekują się swoim potomstwem, dzieląc się obowiązkami, aby niczego mu nie zabrakło. Gniazda zakładają wszędzie tam, gdzie znajdą dogodne dla siebie miejsce, a w zależności od gatunku ptaka może to oznaczać poziomą półkę lub rozwidlenie gałęzi, jakąś szczelinę. Jedynym naszym gołębiem, który gnieździ się w dziuplach, jest siniak, ale spotkać go możemy w lasach i w ich pobliżu, nie w mieście. Choć gniazdo to prosta konstrukcja zbudowana z dość luźno ułożonych gałązek, gołębie starannie dobierają odpowiedni materiał budowlany. Ten ptak nie weźmie byle czego. Z dwóch jaj, które składają gołębie, wykluwają się pisklęta. Przez kilka pierwszych dni karmione są wydzieliną z wola, bogatą w substancje odżywcze, która nazywa się ptasim mleczkiem. Jest ona również bogata w przeciwutleniacze oraz białka wzmacniające odporność, a jego produkcja, podobnie jak produkcja mleka ssaków, związana jest z hormonem prolaktyną.
Młoda kawka wciąż pozostaje pod opieką dorosłych, e, które przychodzą i ją karmią. <laughs> Fantastyczny widok. E, u gołębi mm, młode karmią oboje rodzice. E, ptasie mleczko pozwala im szybko zwiększyć rozmiary swojego ciała, przybrać na wadze i upodobnić się do osobników dorosłych, e, choć na początku są ślepe i pokryte rzadkim puchem. E, potem już rodzice przynoszą im naturalny pokarm, który znajdą gdzieś w okolicy. E, <laughs> do założenia gniazda często wybierają miejsca, gdzie już raz udało im się odchować potomstwo. Kawka próbuje teraz sama coś sobie znaleźć. Z pewnością nie zapominają o dobrych miejscach, ponieważ ptaki te mają świetną pamięć, co pozwala im między innymi w nawigowaniu w przestrzeni. Ich sprawny umysł, wyposażony w doskonałą pamięć, dowodzi tego, jak bardzo mylą się przeciwnicy gołębi, uważający je po prostu za głupie. Gołębie to ptaki, które nie bez powodu są jednym z symboli miłości i zakochania. Wiele par tych ptaków łączy się na całe życie, a zwierzęta lubią okazywać sobie uczucie. Są wierne, a partner jest dla nich bardzo ważny. Takie pocałunki robią wrażenie, a ponadto często poprzedzają one kopulację, co możemy określić mianem gry wstępnej. W czasie ich trwania ptaki dzielą się pokarmem. Ma to najprawdopodobniej pokazać zdolność i gotowość do zaopiekowania się zarówno partnerką, jak i przyszłymi pisklętami.
Gołębie w mieście nie mają jednak łatwego życia. Poza polującymi na nie kotami, wszechobecnymi samochodami i znęcającymi się ludźmi, często zjadają toksyczne dla nich odpadki, są nieodpowiednio karmione i piją wodę zanieczyszczoną najróżniejszymi substancjami chemicznymi. Śmiertelność gołębi jest więc dość wysoka. W miastach są też ludzie, którzy starają się pomagać gołębiom lub dokarmiają je dla przyjemności. Warto w tym momencie przypomnieć, że nie powinno się dokarmiać ptaków chlebem, ponieważ wywołuje on u nich poważne choroby układu pokarmowego, stawów, piór czy biegunki. Gołębie w naturze żywią się przede wszystkim pokarmem roślinnym, nasionami, liśćmi i pączkami, niektóre gatunki także owocami, ale czasem ptaki te jedzą również drobne bezkręgowce, jak na przykład owady, pająki czy ślimaki. Patrząc na gołębie w mieście, pamiętajmy, że mamy szansę obserwować naprawdę niezwykłe zwierzęta, które ponadto, w przeciwieństwie do większości innych kręgowców, nie uciekają przed nami w panice. Nie gardźmy gołębiami, a zamiast tego podziwiajmy je. Albo przynajmniej cieszmy się ich obecnością.